Szukacie pysznego jedzenia? To sieć restauracji bufetowych Origus. Zajebiste jedzenie, zobaczcie sami, podziwiajcie. W całym Pekinie jest mnóstwo tego i najlepsze, co można to znaleźć, to jest to.
Już nie chcę nic, już wszystko mam, o niczym już nie marzę. Już jestem wolny od czekania, każdy poranek jest przecież darem. Każde spotkanie jest niespodzianką, prezentem każda kolejna godzina. Każdy poranek jak w sierpniu gwiazdka, jak nowy cukierek, jak endorfina. Dziś niebo czyste, bez deszczu łez. Radosny słychać ptaków śpiew. Tańczące cienie w liściach drzew. Jest pięknie przecież, też to wiesz. Już nie chcę nic, już wszystko mam, o niczym już nie ma.